Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj jestem u królików. Jak widzicie, tutaj jest moja królica Landrynka, która miała dwa młode. Dalej je ma. Są one jeszcze z nią. Nie odsadziłem ich od niej. Ukociła się ona 23 maja. Dzisiaj jest 25 lipiec, więc jest to już najlepszy czas, żeby odstawić młode. Jeden młody jest rudy, jeden młody jest czarny. Zobaczymy, co z nich wyjdzie. I planuję samicę niedługo po odsadzeniu oddać do samca, żeby miała kolejne młode. Myślę, że po krótkim cięciu przełożę te króliki i będę Wam nagrywał nową klatkę, w której będą młode. Jest to obok tej klatki, w której jest ich matka. Więc widzimy się za chwilę. I młode króliczki już są w nowym domku. Są bardzo szczęśliwe, chociaż dopiero tutaj weszły, ale myślę, że im się spodoba. Będą mogły się oglądać przez tą dziurkę z mamą. I niedługo. I myślę, że będą tutaj miały dogodne warunki. A jak podrosną, to znowu któryś z nich będzie przeprowadzony do innej klatki, w zależności od ich płci. Więc myślę, że tamto rude to będzie samiczka, to czarny samczyk, ale nie jestem pewien. Zobaczymy, jak podrosną. Jak się fajnie drapie po pyszczku ten rudy. Więc mają one już 2 miesiące. Są one po czarnym samcu. Więc myślę, że dzisiaj będzie taki krótszy odcinek, bo nie ma co tutaj o nich już nagrywać. Nie chcę ich za bardzo też stresować, żeby sobie mogły w spokoju obejrzeć nową klatkę. Więc trzymajcie się, cześć!